Witajcie kochani, tu Olga Bielska. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na warsztaty online, na warsztaty nagrane już, także w każdej chwili możecie dołączyć. Materiały dostępne w moim sklepie Olga Bielska Warsztaty Artystyczne. Możliwy jest także dostęp, wykupienie samego dostępu do warsztatów. Podczas niego wykonamy dwa pudełeczka, wersję dziewczęcą i chłopięcą z pięknych papierów od Scrap Boys. Przy warsztatach z kitem otrzymujecie pełen zestaw materiału do wykonania takich pudełeczek oraz szablon balonu, bo w wersji chłopięcej mamy tutaj wewnątrz bogatą kompozycję trójwymiarową i między innymi jest to balon trzy D w wersji mini oraz no, tutaj mamy grafiki, scenkę trójwymiarową, liska w pociągu, tutaj jest piesek, po drugiej stronie mamy króliczka na rowerze, wianuszki też bogato zdobione trójwymiarowe.
I tak się prezentuje boksik chłopięcy. Natomiast w wersji dziewczęcej też mamy tutaj scenki na ściankach, pudełeczka. W wersji dziewczęcej mamy tutaj piękne scenki z baletu, laleczki i zwierzątka, a w środku mamy pozytywkę, pudełeczko, gdzie tutaj tańczy nam nasza baletnica i mamy misia i zajączka. Ścianę, na ściankach również wianki z kompozycjami trójwymiarowymi, a samo pudełeczko jest również miejscem na prezencik. Prezentuje boks chłopięcy. Tutaj w tej ściance mamy miejsce na prezencik pieniężny na przykład, albo jakąś kartę podarunkową. I jeszcze raz wersja dziewczęca. Piękne baletnice. Link do zapisów znajdziecie pod tym filmem. Zapraszam do mojego sklepu Olga Bielska warsztaty artystyczne kropka p l. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!